Cześć, tu Kuba Samel i zapraszam na kolejne taktyczne podsumowanie w kolejny bye week, czyli wolny tydzień Polskiej Futbol Ligi. Tym razem skoncentrujemy się zgodnie z życzeniami waszymi na grze podaniowej i paru takich podstawowych pojęciach. Zacznijmy od początku. W grze podaniowej dzielimy wszystkie zagrywki na quick game, czyli szybkie zagrania, tak zwany three-step drop, czyli trzy kroki rozgrywającego po odbiorze snapa, jeżeli jest w pozycji tak zwanej under center, czyli odbiera piłkę bezpośrednio od centra. Natomiast w shotgunie, czyli w ustawieniu, gdzie rozgrywający już jest między 4 a 5 yardów cofnięty od centra, będzie to tylko jeden krok, czyli one step drop. To taka podstawowa różnica i taka terminologia, której będziemy używać. W późniejszej części opowiemy poza three step drop, powiemy też o five step drop, czyli drop back pass game, czyli już bardziej zaawansowanych konceptach podaniowych, play action i akcjach podaniowych w ruchu, gdzie pocket będzie się przesuwał, czyli miejsce, gdzie ustawia się rozgrywający. Pierwszy koncept, jaki chciałem Wam omówić w Quick Game, to bardzo podstawowe zagranie na zewnątrz, zewnętrzni skrzydłowi tutaj biegną tak zwane ścieżki hitch. Są to ścieżki, które mogą mieć 4-5 yardów. Skrzydłowi, gdy dobiegają do miejsca, w którym do tej odległości, czyli do tych 4-5 yardów, w tym miejscu obracają się do rozgrywającego i oczekują otrzymania piłki. Wewnętrzni skrzydłowi tutaj, czyli tak zwani slot receiverzy, czyli skrzydłowi ustawieni pomiędzy linią ofensywną a zewnętrznym skrzydłowym, oni będą biegli ścieżki seam. Seam, jak wiemy po angielsku, to szwy i ta ścieżka dlatego nazywa się seam, ponieważ biegnie wzdłuż hashmarków, które wyglądają jak szwy. Dlatego mamy tutaj seam routes, czyli ścieżki, gdzie skrzydłowi biegną prosto, wertykalnie i gdy przebiegną za tą drugą linią defensywy, powinni oczekiwać piłki.
Znacie już ścieżki teraz. Jeżeli chodzi o quick game, to niezależnie od tego, jaki to jest koncept, rozgrywający powinien koncentrować się na tych trzech punktach, o których zaraz powiem. Żeby wybrać receivera, do którego chce rzucić, rozgrywający powinien odpowiedzieć sobie na te trzy podstawowe pytania. Pierwsze to softest coverage, czyli tam, gdzie krycie jest najbardziej miękkie, czyli tam, gdzie skrzydłowy ma jak najwięcej miejsca od swojego obrońcy. Drugi element, na który musi zwrócić uwagę, to easiest throw, czyli najłatwiejszy rzut. W tym wypadku chodzi o odległość pomiędzy rozgrywającym a skrzydłowym. I trzecia opcja, best matchup, jeżeli te dwie poprzednie wyglądają tak samo, wtedy rozgrywający patrzy na to, gdzie ma swojego najlepszego skrzydłowego ustawionego na potencjalnie najgorszym obrońcy drużyny przeciwnej. W tej sytuacji zobaczycie, sami zastanówcie się, gdzie, znając już koncept podaniowy, czyli jakie ścieżki pobiegną receiverzy, pomyślcie, gdzie wy jako rozgrywający rzucilibyście piłkę. I zobaczcie zaraz na nagraniu, czy macie rację. Jak widzicie, tutaj mówiliśmy o softest coverage, także tutaj mała podpowiedź dla Was. Zobaczcie, jak dużo miejsca zewnętrzni skrzydłowi mają do cornerbacków, czyli obrońców, którzy są odpowiedzialni za ich krycie. Przypominam, że mamy pierwszą próbę, także spokojnie rozgrywający może rzucić piłkę do najlepszej opcji według tych kryteriów, które przedstawiliśmy sobie wcześniej. I teraz widzicie, rozgrywający wybrał rzut do skrzydłowego po lewej stronie. Dlaczego? No idąc zgodnie z naszą checklistą, po lewej i po prawej stronie obaj zewnętrzni skrzydłowi mają bardzo dużo miejsca, natomiast piłka, jeżeli zauważycie, piłka jest ustawiona na lewym haszu, czyli po lewej stronie boiska, patrząc ze strony ofensywy, dlatego ten rzut do lewej strony jest krótszy niż do skrzydłowego ustawionego po prawej stronie. Dlatego patrząc na te podstawowe kryteria, możecie zobaczyć, że rozgrywający podjął tutaj bardzo dobrą decyzję. Zobaczymy teraz to zagranie w zwolnionym tempie. Rozgrywający wykonuje jeden krok, szybko pozbywa się piłki i skrzydłowy nie tylko łapie piłkę na określoną zdobycz yardową, ale jeszcze ma dość czasu, żeby zdobyć dodatkowe yardy.
Teraz zobaczycie dokładnie tą samą akcję. Znowu, jak widzicie, obrona jest ustawiona bardzo podobnie, natomiast sytuacja jest zupełnie inna, bo zwróćcie uwagę, teraz mamy drugą próbę i tylko 4 yardy do przejścia. Dlatego zobaczmy, teraz mamy piłkę ustawioną po prawej stronie, dlatego biorąc pod uwagę to, o czym mówiliśmy wcześniej, sami pomyślcie, gdzie rozgrywający powinien tutaj podać piłkę i sprawdźcie, czy macie rację, czy zgadzacie się z tym, jaką podjął decyzję. Znowu mamy jeden krok, szybkie wyrzucenie piłki, pewne złapanie i znowu mamy pierwszą próbę. Zobaczcie jeszcze raz na zwolnionym tempie. Jeden krok, szybkie pozbycie się piłki. W zasadzie już przed rozpoczęciem akcji na 90% rozgrywający wiedział, gdzie będzie posyłał tę piłkę i do którego skrzydłowego będzie próbował podać. Trzeci raz mamy to samo zagranie, tym razem inna defensywa i chciałbym, żebyście się skupili tutaj podczas tej akcji na tym drugim poziomie defensywy, gdzie są linebackerzy i safeties, którzy zeszli tutaj do krycia. Zobaczcie, jak zareagują na tą akcję podaniową i szczególnie zwróćcie uwagę na ten rejon boiska, ponieważ mamy tylko jednego safety ustawionego głęboko. Zewnętrzni obrońcy, czyli cornerzy, znowu są ustawieni, cofnięci, natomiast zwróćcie uwagę na ten rejon boiska i co się stanie z defensywą, jak zareaguje, czy pokryje to miejsce, czy nie i co zrobią, jaka będzie odpowiedź rozgrywającego i skrzydłowych. Znowu mamy jeden krok i tym razem piłka poszła do skrzydłowego, który biegł seam route. Dlaczego tak się stało? Ponieważ jak zauważyliście pewnie, obrona na drugim poziomie została bardzo płytko i powstała bardzo duża przestrzeń pomiędzy obrońcami, którzy są ustawieni tutaj na 40 yardzie, a safety, który jeszcze zaczął się wycofywać i stworzył się taki wielki obszar, ponad 10-yardowy pomiędzy nimi i rozgrywający bardzo słusznie podjął decyzję, że warto tutaj w pierwszej próbie spróbować posłać piłkę zaraz za tą linią obrony na drugim poziomie do skrzydłowego po lewej stronie. Zobaczcie jeszcze raz, jak minął swojego obrońcę, wrócił na swoją poprzednią ścieżkę i spokojnie złapał piłkę na bardzo dużą zdobycz yardową i pierwszą próbę.
Teraz przejdziemy do akcji już dalszej. Będzie to tak zwany Dropback pass game. Zobaczycie sobie teraz to zagranie z tej strony, natomiast zaraz przejdziemy do bardziej bezpośredniego omówienia całego zagrania z innej perspektywy. Z perspektywy z tyłu zobaczymy teraz Dropback pass game, czyli sytuację, gdzie rozgrywający ustawiony już w shotgunie, czyli cofnięty od centra, wykona trzy kroki do tyłu. Na trzecim kroku tutaj już rozgrywający będzie musiał podjąć więcej niż tylko decyzję przed snapem, ale w trakcie rozpoczęcia zagrywki będzie musiał czytać odpowiednich obrońców lub też swoich skrzydłowych. W tej sytuacji zobaczycie koncept, który wiele osób nazywa Y-cross, czyli sytuację, gdzie jeden ze skrzydłowych ustawionych wewnątrz, czyli slotów, przechodzi, czyli na drugą stronę formacji, czyli biegnie tak zwaną ścieżkę cross. Cała akcja dla rozgrywającego zaczyna się po snapie, gdzie będzie czytał od swojej prawej strony do środka, do lewej, czyli zrobi tak zwany progression read, czyli będzie progresywnie przechodzić od prawej do lewej strony. W zależności od zagrywki taka progresja może się odbywać od prawej do lewej, od lewej do prawej, od góry do dołu, czyli od głębszych ścieżek do bardziej płytkich ścieżek. To już zależy od sytuacji na boisku i zależy też od zagrania, jaką otrzymał rozgrywający. Wy w tej sytuacji zobaczycie, że rozgrywający patrzy od prawej strony, przed snapem ma opcję skontrolowania, czy ten skrzydłowy będzie miał dobrą sytuację, żeby wyprzedzić swojego obrońcę i próbować zaatakować głęboko. Jeżeli nie, wtedy to jest pierwsza osoba, którą eliminuje z czytania zagrywki i przechodzi do skrzydłowego ustawionego po prawej stronie, który pobiegnie taką ścieżkę 10-yardowy out, czyli po 10 yardach ten skrzydłowy wybiegnie na zewnątrz i to jest pierwsza osoba, na którą będzie patrzył rozgrywający. Jeżeli ten skrzydłowy na trzecim kroku rozgrywającego, który będzie się wycofywał, będzie otwarty, czyli żaden obrońca nie będzie stał pomiędzy na linii rzutu, Wtedy rozgrywający rzuci piłkę prosto do niego, tak żeby pozbyć się jej jak najszybciej, bo celem rozgrywającego tak naprawdę jest dostarczyć jak najszybciej piłkę do skrzydłowych, a nie czekanie, aż któryś z nich się uwolni, czekanie w nieskończoność albo do otrzymania sacka. Druga w tej zagrywce, natomiast jeżeli ten skrzydłowy nie będzie otwarty, czyli ktoś go pokryje bardzo dobrze i nie pozwoli rzucić do niego rozgrywającemu, wtedy on wykona jeden dodatkowy krok, obróci swój wzrok na środek boiska i w tym miejscu, zgodnie z timingiem, jaki wyrobiony mają rozgrywający i skrzydłowi, drugi skrzydłowy, który biegnie tego crossa, powinien się wtedy uwolnić w tym miejscu i jest to drugi odczyt dla rozgrywającego. Jeżeli defensywa pokryje również tego skrzydłowego i to miejsce będzie pokryte, wtedy rozgrywający przechodzi do swojej ostatniej opcji całkiem po lewej stronie, czyli skrzydłowego zewnętrznego po lewej, który biegnie ścieżkę w tym wypadku post curl. Zapamiętajcie dobrze sobie tą progresję, bo pierwsza sytuacja, którą zobaczycie i widzieliście już wcześniej, w tym momencie rozgrywający z dobrym timingiem wyrzuci piłkę do swojego pierwszego odczytu. Zobaczcie, mamy trzeci krok, rozgrywający jest pewny swojej decyzji, rzuca do skrzydłowego, do slota po prawej stronie. Zobaczcie jeszcze raz w zwolnionym tempie, rozgrywający wykonuje three-step drop, jest ustawiony, widzi skrzydłowego, który uwalnia się i podaje mu piłkę w odpowiednim czasie. Teraz zobaczycie dokładnie tą samą zagrywkę, tylko w tej sytuacji zobaczycie progresję rozgrywającego, który przejdzie znowu od prawej do lewej strony, natomiast w tej sytuacji skrzydłowy do odczytu numer 1, czyli ten slot ustawiony po prawej stronie, będzie pokryty i rozgrywający odwróci swój wzrok i spojrzy w ten rejon boiska, gdzie już będzie otwarty drugi skrzydłowy w progresji, czyli drugi slot, który jest tutaj zaraz za filarem ustawiony i on będzie biegł cross route i on będzie otwarty. Zobaczcie najpierw w tym miejscu, jak pobiegnie tą ścieżkę, a teraz jak wyjdzie cała zagrywka.
Catch i bardzo duży zysk yardowy. Zobaczymy to jeszcze raz w zwolnionym tempie. Zobaczcie teraz na skrzydłowego, który biegnie ten cross route. On biegnie pod pierwszym, nad drugim obrońcą i za jego plecami fantastycznie łapie tutaj piłkę i zdobywa bardzo duży zysk yardowy. Jeżeli chodzi o linię ofensywną, to w zagraniach podaniowych protekcja rozgrywającego jest bardzo istotna i jedną z podstawowych form protekcji, jaka jest stosowana, to tak zwany half slide protection, czyli w sytuacjach, gdzie połowa linii ofensywnej blokuje strefowo, czyli jest tak zwany slide side, a po drugiej stronie ma man side, gdzie mamy bardziej ustawienie man to man. Zacznę od prawej strony, zobaczcie tutaj czterech liniowych ofensywnych, lewy guard, center, prawy guard i prawy tackle odpowiadają za tych czterech obrońców drużyny przeciwnej. Niezależnie od tego, jak ci obrońcy zaatakują, które ścieżki, które gapy zaatakują, o których mówiliśmy ostatnio, tak też linia ofensywna powinna być w stanie przejąć każdego z nich i prawa strona powinna być spokojnie zabezpieczona. Po lewej stronie natomiast, gdzie mamy man side, lewy tackle jest już zajęty man to man, czyli jeden na jeden ze swoim obrońcą. Natomiast kluczowy dla tej sytuacji jest running back, który odpowiada od środka do zewnątrz za dodatkowego obrońcę, jeżeli takowy chciałby zaatakować rozgrywającego, który znajduje się w tej kieszeni, czyli w pockecie. Zobaczycie, że running back wykonuje bardzo mały krok do środka, a później do zewnątrz, sprawdzając, czy któryś z tych obrońców nie będzie atakował rozgrywającego, czyli nie będzie wykonał tak zwanego blitza. Jeżeli nie, wtedy running back ucieka na swoją ścieżkę. Jeżeli któryś z tych obrońców zaatakuje, wtedy running back bierze najpierw tego, który będzie atakował bliżej środka boiska, zostawiając dodatkowego, najszerszego obrońcę dla rozgrywającego, który powinien być w stanie już wtedy spokojnie pozbyć się piłki. Zobaczcie teraz przykład tej protekcji i złapanie piłki na środku. Zobaczymy jeszcze raz. Zobaczycie, jak running back sprawdził, żaden z obrońców nie zagrażał rozgrywającemu. Linia ofensywna zablokowała pozostałych i mamy pierwszą próbę.
Kolejne zagranie to tak zwane play action pass, czyli sytuacja, gdzie ofensywa próbuje pokazać defensywie formację, która teoretycznie bardziej sprzyja zagraniom biegowym i cała formacja ofensywna chce sprzedać najpierw, że będzie wykonywana akcja biegowa, natomiast rozgrywający po udawaniu, że przekazuje piłkę do rozgrywającego, ustawi się do pozycji do rzutu i będzie wykonywał akcję podaniową. W tej sytuacji zobaczycie tak zwany flood concept, czyli sytuację, gdzie ofensywa będzie próbowała zalewać, dlatego nazywa się flood, zalewać jedną stronę boiska większą ilością skrzydłowych, niż defensywa może pokryć. Zobaczymy tutaj trzy poziomy tego konceptu. Najdalszy jest fade route, czyli te zagranie daleko do przodu. Później mamy 10-yardowe out, to jest tak zwana ścieżka na średnim poziomie. No i na najniższym poziomie jest flat, wykonywany tutaj przez, to jest bodajże tight end. Na tyle zagrania ten zewnętrzny skrzydłowy również będzie dodatkowo starał się wbiec do środka boiska i pokazać się rozgrywającemu w sytuacji, jeżeli byłby wszystko po jego prawej stronie byłoby pokryte. Zobaczcie teraz, jak wykonuje tę zagrywkę. Rozgrywający będzie symulował oddanie piłki i później podejmuje decyzję w zależności od tego, jak zareaguje defensywa. Jeżeli defensywa, tak jak w tym wypadku, pokryje wszystkie głębsze ścieżki, wtedy rozgrywający, patrząc tutaj od góry, wykonując progresję od góry do dołu, przejdzie do najniższego skrzydłowego, który złapie piłkę i zdobędzie dodatkowe yardy. Ostatni rodzaj zagrania to tak zwane movement pass, czyli podania, gdzie rozgrywający przesuwa się, nie stoi tylko w pockecie, tylko przesuwa się, zmienia miejsce, z którego będzie rzucał. Tak jak w poprzednich odcinkach oglądaliście sprint out pass, teraz zobaczycie bootleg albo keeper pass, sytuacja, kiedy rozgrywający będzie markował oddanie piłki szeroko do running backa i po tym zatrzymają dla siebie i wybiegając w prawo będzie czytał dokładnie tak jak w poprzednim zagraniu, ponieważ jak zobaczycie, mamy dokładnie ten sam koncept podaniowy, czyli flat concept, tylko inną egzekucję rozgrywającego i zobaczycie, znowu rozgrywający będzie patrzył od najdalszej ścieżki do tej najkrótszej.
Przede wszystkim tutaj bardzo istotne jest wykonanie tego przez rozgrywającego, running backów i O-line. Wszystko musi wyglądać dokładnie tak, jakby to był bieg, szczególnie bieg na zewnątrz. Linia ofensywna może bardzo agresywnie zaatakować tutaj obronę, linię defensywną, żeby jeszcze lepiej spowodować jeszcze większy efekt. Zobaczcie, mamy otrzymanie piłki i zobaczcie teraz, jak ta akcja w backfieldzie, to co zrobił rozgrywający i running back, i jak linia ofensywna, która starała się agresywnie zaatakować obronę, zobaczcie, jaki efekt wywołało to tutaj na obrońcach tej drugiej linii, których właśnie chcieliśmy tutaj wciągnąć bardziej do przodu i spowodować, że za ich plecami otworzy się duża strefa dla skrzydłowego, szczególnie skrzydłowych po prawej stronie. Rozgrywający wybiega, spokojnie rzuca do skrzydłowego, który jest całkowicie niekryty, ponieważ obrońcy, którzy byli odpowiedzialni za niego, mieli również odpowiedzialność w akcji biegowej. No i w takiej sytuacji, gdzie zobaczyli bieg, mocno zareagowali na ten bieg najpierw, później zorientowali się, że jednak jest podanie, natomiast było to już za późno, bo slot ustawiony po prawej stronie już spokojnie wybiegł na swoją ścieżkę. Zobaczmy jeszcze raz. Rozgrywający markuje handoff, wybiega na zewnątrz, no i w tym momencie całkiem spokojnie widzi, że ten skrzydłowy jest całkiem otwarty i zdobywa on nie tylko pierwszą próbę, ale jeszcze dodatkowe yardy. Dziękuję jeszcze raz za to, że oglądacie nasze materiały tutaj. Serdecznie zapraszam dalej do komentowania, do pisania na fanpage'u i komentarzy tutaj na YouTubie, do kolejnych analiz. Dziękuję jeszcze raz za te wszystkie Wasze komentarze i za oglądanie tych materiałów i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.